Zobaczcie, przyszła mi ryba morska, piękna ryba morska. I jak to wygląda w akwarystyce morskiej? Wygląda to tak, że e, wszystkie te sklepy morskie, oni, oni skorzystają z usługi U P C Life i ta przesyłka, ona no, w teorii jest gwarantowana, że na drugi dzień do godziny dwunastej musi być. I generalnie jeszcze nie miałem przypadku, żeby to się nie udało. Patrzcie, jak to jest super zapakowane. Styrobox, podgrzewacz. Tutaj jeszcze jest włóknina na wypełnienie. No i rybka. Jest piękna ryba, widziałem. W fajnej kondycji. Będę wpuszczał, ale tego błędu już nie popełnię co kiedyś. Tutaj czeka akwarium na kwarantannę. Tutaj będzie wpuszczone, tam ma taką grotę z donicy, żeby się ryba nie stresowała. To jest istotne. Także tak to wygląda. W akwariach morskich za pośrednictwem tej firmy U P C Life. Bardzo fajna ta wysyłka. W zimę, w zimę też to nie jest problem. Zobaczcie, nawet teraz już jest podgrzewacz. Elegancki boksik. Rybkę zamówiłem w Corallandzie i serdecznie mogę ten sklep polecić. No to już nie pierwszy zakup. Zobaczcie sobie Life Animals, Coral Land. Sklep jest bardzo dobry, naprawdę, i są fajne ceny tych zwierząt. Także polecam serdecznie ten sklep. Nic z tego nie mam, ale jeśli coś jest dobre, to polecam. I tak to wygląda. A jeśli chodzi o ceny, no to rybka kosztowała tam w granicach, jest to piękna ryba, kosztowała w granicach dwieście złotych, natomiast przesyłka jakieś trzydzieści pięć czterdzieści złotych. I kurier wam to przywozi. Bardzo fajnie to się odbywa w fajny sposób. No i tyle w sumie. Pozdrawiam wszystkich.